W prowadzeniu swojego projektu serca, zwłaszcza jeżeli jesteś solo przedsiębiorczynią, potrzebujesz znaleźć swój rytm. To trochę tak jak ze zwiedzaniem przepięknej wyspy Murano. To tutaj kwitnie ludzka kreatywność na potęgę i już od początku wiesz, że nie wejdziesz do każdej pięknej kamieniczki, że nie kupisz wszystkich pamiątek, które ci się podobają, że trzeba będzie się na coś zdecydować i w dodatku zrobić to tak, żeby ominąć tłumy, upał i inne niedogodności. To właśnie planowanie lub strategia pozwala Ci rozpoznać swój właściwy rytm i nie wypalić się, nie zmęczyć, nie zniechęcić gdzieś w połowie akcji. Jeśli te tematy są dla Ciebie ważne i jesteś ciekawa, jaki jest Twój rytm w prowadzeniu Twojego projektu serca, dołącz do październikowego odcinka Networkingu na Bogato w wersji online lub we wrocławskiej kawiarni, bo to tam właśnie będziemy się zajmować na bogato tematem Twojego rytmu w biznesie. Serdeczności. Wszystkie szczegóły w opisie tego filmu.